trzeciego października dwa tysiące czternastego. Zapora w Pilchowicach, zbudowana w latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset dwanaście, chroni mieszkańców Doliny Bobru przed okropnościami powodzi. Tak jak wspomniałem, jej budowa rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset czwartym i zakończyła w tysiąc dziewięćset dwunastym. Chroni ona mieszkańców okolicznych przed powodzią. Znajduje się na Dolnym Śląsku, na rzece Bóbr. Oprócz ochrony przeciwpowodziowej spiętrza także ona wodę dla potrzeb elektrowni wodnej, która znajduje się koło zapory. Tutaj rzeka Bóbr. Tworzy ona także sztuczne jezioro, które nosi nazwę Jezioro Pilchowickie. Dojechać tutaj można na kilka sposobów. Można dojechać samochodem osobowym, można także dojechać pociągiem, który kursuje między Jelenią Górą a Lwówkiem Śląskim i należy wysiąść na przystanku osobowym Pilchowice Zapora. Można także dojechać autobusami P K S, które kursują między Jelenią Górą a Bolesławcem. Tutaj korona zapory. Pozdrawiam. Do zobaczenia w okolicach Jeleniej Góry.